Dobry wieczór, witamy się dzisiaj w tym kolejnym, oto drugim już odcinku Pradawnego Rodowodu, aby to spełnić pewien, może nie tyle obowiązek, co chociaż właściwie obowiązek, ponieważ po ostatnich wydarzeniach Axel mieszka w domu Lakshmi Thornheart, która to postanowiła zaopiekować się chłopcem, dopóki jego przebrana matka się, jakby to powiedzieć grzecznie, nie otrząśnie po śmierci swojego partnera. Zmienimy może jej strój i wybierzemy taki bardziej codzienny. Pozbądź może się tej zawartości.
Na Fringus. Na!
Okej, i może ogarniemy jakąś yy, uroczystość taką, powiedzmy, a la pogrzeb. Właśnie prawdopodobnie to będzie pogrzeb. A niech nasza... Yy, ha, przeciętni Kowalcy. Niech nasza Serena yy, się zdrzemnie. Mm, natomiast yy, tutaj ogarniemy właśnie, a nie święto, tylko mm, przez telefon, interakcje społeczne, yy, zaplanuj wydarzenia towarzyskie.
Say Bane.
Okej.
Bafala Yadib.
Bepete Pelka. Kumiel Sharp Sposhim.
Prawda, raczej nie ma w nich pogrzebu. Mhm. Może przyjęcie domowe. Okej, to nie to. Mm, dobrze, niech to będzie gospodarzem Lakshmi i Winifred. Z gości zaprosimy Juliet. Winifred może nie, a i może będzie jeszcze Simon, bo i tak dodamy poza tym parę osób. Yy, miksologię i może o, bez mikso, chociaż nie, z miksologiem. Wynajęliśmy i tutaj też wynajmiemy. I niech to będzie rezydencja tutaj yy, rodziny Thornheart. Okej. Jako że nie za bardzo miałam ostatnio, żeby przebrać ich w stroje bardziej ciemne, że tak powiem, to będą mieli jakie mają. I niech y, może zabawne powitanie, chociaż nie wiem, czy to będzie zabawne, akurat mi się trafiło pierwsze zabawne. Spróbować pocieszyć, yy, popraw humor. Chociaż kurczę, widzę, że ona też się dość ekstrawagancko przebrała, więc szybko jej zmienię ten strój na, o, na ten. Natomiast Lakshmi, ty może coś przygotuj, bo nie wiem, kiedy nasi kucharze tu wpadną, a jeśli nawet nie wpadną, to lepiej, żeby cośkolwiek było do jedzenia. Więc może przepisy kucharskie i posiłek. Yy, niech będzie spaghetti i może z babcinej książki kucharskiej też coś wybierzemy, posiłki. Mm, co by to ten, może mm, pizza, może nie, ale kulki z ciasta czekoladowego i chili mogą też być, tylko to chyba dla jednej osoby. Więc jeszcze wybierzemy tutaj może, yy, tak patrzę co jest dla większej ilości osób, yy, smażony kurczak z, chyba to było, że z makaronem, jest dla ośmiu osób.
A, widzę, że się miną Marek i nasza koleżanka, ale... No dobra, będziesz gadać do siebie, no to może wybierzemy ci przyjazne. Dyskutuj o istnieniu wampirów, zwłaszcza że kilka tu będzie. Widzę, że nasza Juliette też, kurczę, zapomniała, na jaką uroczystość idzie. Jakby była bardziej zakryta, to bym jeszcze zrozumiała, ale... Czy ja tylko ja dla niej mam jakiś strój? Yy... Dobra, ten niech będzie taki codzienny, jeszcze będzie pasował. Mm. O, widzę, że nasza mała Ivy też stwierdziła, że musi zmienić garderobę. A masz tu coś ciemnego? No nie bardzo, ale ty jesteś po akurat, powiedzmy, o, za każdym... No i znowu zmienili sobie stroje. Żeby nie było tak łatwo, to zmień... Łe, co ja mu chciałam dać? Yy, to... I zmień... Auć! To musiało zaboleć. Ciekawe, za co dostałam. Pewnie za to, że nie powiedziałam, że Winifreda jest tutaj. A dobrze, może pogadajmy z nim. Zawołaj go. Gdzie ty w ogóle jesteś? Yy, widzę, że wszyscy sobie tak się rozsiedli. Ty może chodź tutaj do domu, Tish. Okej, yy, to było w działaniach. Control Sim. I niech wejdzie może tutaj. Yy, podbiegnij tu po wampirzemu. A, wybrać jednak teleportację. A ty gdzie jesteś? A, ty idziesz sobie. Chciałaś pospać, czy nie pospać? A, widzę, że yy, tutaj Marcin postanowił być dobrym wujkiem i pogadać z Axelem. No i zebrała się większa grupka tutaj dorosłych. A Marek oczywiście do komputera, więc może narzekaj na duchy, a nie rycz. Zwłaszcza, że tu trochę ludzi się zbierze i ustanowisz może grupę działania, dodaj do grupy yy, działania.
Utwórz grupę i utworzymy może bez babci tutaj te sześć osób. Jak również może z romantycznych niech będzie pierwszy pocałunek. A jak? Zwłaszcza, że się spotkali tutaj po czterech latach.
Hispa.
A, jednak się nie uda. Jednak jak jest pogrzeb, to jest pogrzeb. O, za daleko poszłam. E, to może z przyjaznych yy, dyskutuj o istnieniu wampirów. Zwłaszcza, że twoja matka to jest wampir. I może mm,
Elka.
dyskutuj o tym, czy likantropia jest... Yy, a nasz kolega też tutaj przyszedł no niezbyt dobrym stroju. A nie wiem, czy on ma jakieśkolwiek w garderobie swojej ciemne kolory. A, jednak ma. Więc wybierzemy ten, bo jeszcze jest taki w miarę... E, a czy można jeszcze go pocieszyć? Zaraz zobaczymy. Z przyjaznych może wybierzmy... E, plotkuj. Natomiast ty, Tish, może gdzie jesteś, Tish? Tish, Tish. A ty jesteś przy komputerze teraz. No to może porozmawiaj sobie tutaj. Zamiast siedzieć przy komputerze. Mm. Okej, okay, teraz y, Marek wszedł do pokoju y, naszej Winnifredy.
Narshkal Canafe.
No, widzę, że coś im spadła ta relacja. To może wybierzemy im... O, dyskutuj o grach. Może to im trochę poprawi relację. Oraz y, narzekaj na czarodziejów.
Nabara Wachanini.
Y, z przyjaznych może lubię, nie lubię. Zapytaj o hobby. Y, z przyjaznych lubię, nie lubię, ulubiony kolor oraz z przyjaznych lubię, nie lubię, zapytaj o gusta muzyczne.
Wolshba.
Jak również może y, zabawne, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, y, dowcip o profesorach y, i zabawne, opowiedz śmieszną historię.
Wolshba.
Zobaczymy, jak tam idzie Lakshmi. Okej, okay. Tu widzę, że trochę pogotowała, więc niektórzy się już przesiedli. Mm, dlatego może niech Tish zawoła na posiłek.
Natomiast y, Axel, ty może poznaj, y, chyba ma z nią niezbyt dobre relacje, ale spróbujemy. Z przyjaznych pociesz i z przyjaznych poznaj.
Arboshoy. Weebs.
A Noah, co ty, co tobie? Już zaraz zobaczymy, co tu się tobie stało.
Mark?
Aha, yy, no dobra. To może ty przygotuj dla niektórych yy, wino. Chociaż nie wiem, czy to jest dobre, dobry pomysł.
So.
A, dobrze, to może tutaj... Yy, a, Mary tutaj widzę, że została artystką sceniczną. Czyli nasz duszek będzie tutaj y, pogrywał. Y, a tymczasem y, zaraz zobaczę. A czemu wszyscy kurczę tu na zewnątrz? No dobra, to może wam ogarniemy jakąkolwiek ławkę, bo może za mało jest tych ławek. Yy, Okej, okay. Ławka. Może wybierzmy te, tylko kurczę, tutaj na zewnątrz są. Tu za bardzo dla wampirów to nie jest dobre miejsce. Ale może w tym wypadku... A, już widzę, że wybrałabym źle. I tą ławkę tu trochę przesta-, albo dam do wyposażenia na tą chwilę. Mam nadzieję, że Tish tu nie wyjdzie, bo nie chciałabym, żeby się mi simowa wampirzyca spaliła. Ale może przyniesiemy y, w takim razie dania. Y, o, może część tu, a część... Y, a widzę, że nam nad śnieg zaczął padać. Dobra, to może przestawimy te biurko w takim razie. Kurde. Yy, przestawimy to jedno biurko tutaj. Chociaż w tym wypadku ten nie bardzo mi pasuje, więc wybiorę to z rozgrywki. Okej. I wrócimy do rozgrywki. Mm, dobra. Yy, ty miałeś pogadać z Markiem. A to mieliśmy przenieść tutaj. Nie wiem, czy te talerze będę przenosić. Zwłaszcza, że oni tak się i tak po swojemu się rozlokują. Zatem wracamy do gry i może y, narzekaj na duchy oraz y, z przyjaznych y, wręcz mu nawet symolony.
Przeniosę sobie tutaj.
Abo Halai.
Oh, uh,
Eee, z przyjaznych może jeszcze e,
oh.
Huh?
Yibs.
dyskutuj o grach.
Nola Showihiba.
Z przyjaznych również e, wybierzemy
Benib Nitva.
Oh, Prata.
e, plotkuj.
Guma.
Wasanex. Thelma.
Nibs.
Z przyjaznych,
Oh, tell him Jim Wibsey.
z przyjaznych również może e, pochwal
Shilo Panive Bima.
Oh, Wapo.
szczerze.
Binfahab?
New Beam.
Mm,
Ah. Smavadish.
mm, obejmij.
Ah.
<laughs> Luby.
Yy, z przyjaznych może jeszcze wybierzemy jej okaż niepewność.
Ah. Ah.
O, widzę, że nasza kucharka zaczęła od picia.
Uh, Vimpa, Shuna, Larkin,
Oh.
O, jak również
uh,
Turple Purpana.
może opowiedz dramatyczną historię, co się wydarzyło w wartowni.
Kirashi Yabasane. Barovi Sensen. Gorge Fariki.
Na pewno o tym chcesz opowiedzieć.
Bilberbray.
I również może...
Shirsa. Kibaru.
Benalibo. Tringella
Sawada.
Może nie narzekaj na życie uczuciowe, ale popraw humor i
Longi, Pane Vima. Wesabu Ukene,
Ah.
tam nie było po, y, chyba pochwal szczerze, zaraz zobaczymy, jak odnajdę znowu.
Kapow! Shimagra Gorsai, Flazzle Bilba.
O, jest pochwal szczerze i ożywioną może damy rozmowę.
Nurchel Karenzi? Huh. Doba Harpin.
Oh, <laughs> Vadish.
<laughs> Dag dag.
Yy, gdzie ty tam idziesz? Yy,
Oh.
plotkuj. Mam nadzieję, że nie uciekł nam. A widzę, że ktoś tu już rozstawił śmieci. Okej. No dobra, nie zdobyto, bo akurat mi nie o to chodziło. Yy, zatem tym miłym akcentem kończę, właściwie może nie tylko, nie do końca miłym, ale tym akcentem yy, kończę ten odcinek. Życzę wam miłego wieczoru. Cześć, pa!